Zaczynam jak zawsze po mojemu. Siemanko wszystkim! <laughs> Lecimy z materiałem od razu. Zaczynamy z backstage'u, bo zawody od samego rana, bodybuilding. Lekkie opóźnienie było, więc szybko musieliśmy biec na backstage. Zaraz wychodzimy, także wszystko zobaczycie na materiale.
O, a nie żaden Trek Nutrition.
O kurde, o Jezu, jak to ładnie pachnie.
Ale jak ładnie pachnie, co? Mm.
Uuu, trener nie patrzy.
Nie, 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 bo my teraz pokazujemy. Masz tu głos? Bo słuchajcie, bo ostatni raz jak ja byłem na prepie i była końcówka, byliśmy w Dubaju i Mariusz przy mnie, kurwa, chamsko jadł kebaba, zagryzając rurkami, jak jakimś pączkiem jeszcze, nie?
Mam jakiś tam, mam.
Pączkiem, Dubajskie.
No i wiecie, co powiedział? Trenuję twoją, co?
Starbucksy.
Wytrzymałość, kurwa. To Mariusz, teraz ja trenuję twoją wytrzymałość.
No i teraz...
Proszę cię bardzo. Kurwa, szachmat po kurwa pół roku. Czekałem, że ten
Niam, niam, niam. Jak dobre czy nie?
Strasznie chujowa.
Marcin Maniak po koledze. Łukasz Podlak.
That's it.
Yeah.
Yeah, I remember you. I will be there.
Oh, yeah.
I'll be there in Classic, but I see you and I remember you.
Oh, I was second there.
Yeah, that's it.
Yeah.
Yeah, that's it. I remember. And this year you go again?
Unfortunately. I don't think so.
No?
I think it's my last competition.
This year?
Yeah, this year, yeah.
Okay.
I got 3 in a row. I get a little break.
Okay. Okay.
Ma pan do odebrania?
Tak.
Twój zawodnik zaraz będzie na scenie. Wiem, bo dlatego przyjechałem, no. Lecę, bo się śpieszę do Marcina, żeby się zdążył. Trzymaj kciuki. Trzymam.
Your main category will be 9.
No, up to 8.
Yeah, but you want to grow next time, yeah.
Next time. Next time. So let's see, I will do Alicante next week too.
Oh, that's too much for me. I got 3 competitions in a row.
Back to back shows Yeah,
I have to break. Maybe for 2 weeks later it's classic. Yeah.
Yeah.
In Alicante, yeah. 3 weeks, one break, you know. <laughs>
Yes. Yeah.
Pushing hard too much more.
Because I started in the middleweight. It's not so easy to win a pro card. If you only got one, yeah.
Yeah, I know. Yeah, you know.
This Olympia Montreal, you got three. It's yeah, it's a little more chance.
3 in overall, yeah. So that's a huge, huge chance, yeah, because it's only 5 categories.
Yeah.
Everybody okay? Double bicep.
Mocno, Patryk!
I teraz zobaczymy, czy oceniają wszystkich tak samo. A jeżeli on wszedł jak Kępra, no to różnie może być.
Tak jest.
Bo spoza wygląda naprawdę ładnie. No właśnie o to mi chodzi. Nie, no tutaj wygląda zajebiście, tylko jeżeli wyszedł tak jak Kępra, to możliwe, że później będzie tak jak Peter. Bo wygląda zajebiście. Ale jeżeli widać tą samą
Tak jest.
To były błąd.
Tak jest!
Dziękujemy serdecznie.
Dawaj Marcin, walczy!
Tak jest!
Mocno dociął, to wydaje mi się, że będzie pomiędzy Petrem a Marcinem. 281 a 280.
Tak jest, Marcin, trzymaj ładnie.
280 and 283 change. 255 and 254 change.
Trzymaj.
Artur, klatka w górę, mocno, rozłóż
Mocno rozłóż się.
Do sędziów! O tak!
Double bicep.
I ładnie prawa noga.
Ładny ten
Front lat spread.
Taki ładny, że wiesz, patrzysz na niego i taki czerwony? Tak. Taki ładny, ale Mazari.
Trzymaj, trzymaj.
Mazari lubi ładne.
Side chest.
Ten z prawej? Czerwony. Jest pomiędzy 278
Tak jest, Marcin.
Tricep, either side.
Teraz ładnie zakryło.
Triceps!
Dawaj, trzymaj, trzymaj, Marcin.
Turn around, face the back. Double bicep.
Artur, mocno!
Rozłóż te plecy. Tak jest, rozłóż się.
Pierwszy, ten z prawej ma trochę. Ten obok Marcina w lewo.
Lat spread.
Tak.
Się wydaje, że on jest na pierwszy.
Rozłóż, rozłóż. Tak jest.
Taki
Trzymaj tak.
Relax. Face front.
Trzymaj wszystko.
Ale jest najebany.
Rozłóż się ładnie. I trzymaj.
283 and 280 change.
Tak jest.
Marcin na środku. Znaczy na drugi.
Marcin, wracaj, tak jest. Trzymaj ładnie, rozłóż się i trzymaj ładnie. Rozłóż się ładnie, trzymaj.
Noga, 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 Marcin, dawaj.
Noga.
Tak jest. Trzymaj!
Trzymaj!
Abdominals.
Trzymaj ładnie.
Mieście brzucha!
Tak, nie puszczaj brzucha, trzymaj, tak jest. Zepnij się.
Most muscular.
Mocno teraz. Mocno, twoja poza.
Get back in line.
Tak jest.
Relax.
Trzymaj ładnie, rozłóż.
81, 281 and 280 change.
Trzymaj nogi, nogi zepnij, tak jest.
Tak.
Trzymaj.
Nie zmienili go ani razu.
Trzymaj.
Najlepiej, bo
Trzymaj.
Jest okej. Taki wszędzie.
Trzymaj ładnie, trzymaj, zepnij nogi. Tak jest.
Tylko na tę klasę.
Tak jest, trzymaj. Trzymaj.
Myślę, że w tej klasie byli bardziej
Tak. Trzymaj nogi. Tak jest.
283, 254, 278.
Dobrze,
Leave the stage.
Tak jest.
Jednak nie, jednak Marcin był.
Brawo.
Marcin był na środku. Trójkę tak, Marcin tam był.
Robert, 79, not 280. Thank you, Robert. That's okay. Okay, gentlemen, double bicep. Relax. 283 and 279 change. Double bicep.
Front lat spread. Side chest. Tricep, either side. Turn around, face the back. Double bicep. Lat spread. Face front. Okay, gentlemen, thank you very much.
83, Marcin Zieliński. Dziękujemy bardzo. We've got the top five. And now, the fifth place with number 281, Petr Sidlo. The fourth place with number 254, Andreas Bosse. The third place with number 279, Wiktor Freiberg. The second place with number 283, Marcin Zieliński. And the winner of Open Super Heavyweight Men's Bodybuilding, Dmitry Feldstein.
I want it all. I want it all. I want it all. And I want it now. I want it all. I want it all. I want it all. And I want it now. Listen, all you people, come gather round. I gotta give me a game plan. Gotta shake it to the ground.
Super Heavyweight.
Just give me what I know is mine. People, do you hear me? Just give me the sign. It ain't much I'm asking if you want the truth.
Kurwa, co tu się wydarzyło?
No, cała ekipa spotyka się na nawodnieniu po <laughs> zejściu ze sceny.
Może nie ruda, ale też dobra
No, dokładnie. Ale nie, ale jakiś rudej się trzeba napić.
Możemy
Przemuś trzy medale, kurczę. Łukasz również trzy medale, moi podopieczni startujący. No i ja wiecznie drugi, jak to mówią. Niestety, ale cóż. No.
Spokojnie, jeszcze jedziemy.
Jedziemy dalej. No, teraz akurat troszeczkę będzie trzeba odpocząć, ale pomyślimy, co dalej, także nie poddajemy się i walczymy.
German.
No.
No? What? So this for your class? Winning or overall?
Yeah, Class, And overall the Irish guy was broke.
Ah, okay.
Niech ten.
To dopamina się mi
Filmik też nagraj, filmik też nagraj.
A na siłowni motywacji nie ma, żeby nie
Jeszcze filmik, jeszcze filmik.
Jeszcze filmik, dobra. Dziękuję panowie. Gratulacje.
Marcin, zaczynaj.
Cóż, kolejny start za mną. Trzeci z rzędu.
Hardkorowy start.
<laughs> A ja. Nie, teraz czas wrócić do hardkorowych treningów.
Jak w Alicante. Marcin, nie moduluj głosu. Nie moduluję.
<laughs> Kamera on, a Marcin...
Od razu zmiana głosu, tylko kamera się włącza. Nie?
Dobra.
Wracając do tematu.
No, wracając do tematu. Może niech Adam oceni.
No, trzeci start.
Który start był najlepszy, jak myślisz? Ten pierwszy, wiadomo, rozgrzewkowy.
Pierwszy był rozgrzewkowy, zrobiłeś overalla i to na pierwszy się nie męczyliśmy też z jakimś schodzeniem wody, dzień przed startem ponad 5 litrów wody, 20 gramów soli, jedzenia sporo, <laughs> więc to był, no, na regional to się ma to się przemęczyć, że tego organizmu nie żyłować, bo to nie ma sensu, żeby też, no ciało nasze później wystawi rachunek.
Forma z Irlandii, czy tutaj No, ale wygrany overall.
Oczywiście wygrany overall. W Irlandii forma rewelacyjna, rozmiar przeogromny, zawsze się o ten rozmiar baliśmy.
<laughs>
Nie lubię takich rzeczy mówić, bo nie lubię i nigdy nie lubię narzekać i że ktoś nas oszukał, ale tam zwycięzcą powinien być Marcin Overalla. Wygrał niestety miejscowy.
No cóż, nie ma co rozkminiać, nie ma co...
Organizator prosił bardzo o zmianę wyników.
<laughs> Tak, nie ma co gdzieś tam dywagować tej sytuacji.
Dzisiejsza forma, no, rewelka tyłem, dochlastany, docięty.
Tu widziałeś na żywo, to też troszeczkę inaczej, bo
Zeszliśmy troszeczkę z rozmiaru od ostatniego startu, ale był suchy jak wiór. Bardzo blisko zwycięzca Marcina kategorii, wygrał całego overalla, zdobył kartę, więc Marcin dzisiaj super ciężkie drugie miejsce z wagą poranną nacho, bez jedzenia 112? 112 dzisiaj.
no 112,7 jakoś tak było.
No, ponad 112 kg, więc trochę tego mięcha jak na 170 cm wzrostu jest.
No. Po hardkorowym odwodnieniu.
No i co dalej? No, ja mówiłem, może by jeszcze coś dalej robił.
No, generalnie zadecydujemy sobie za tydzień, bo muszę troszeczkę, że tak powiem, odpocząć, bo uwierzcie mi, że przechodzenie z jednych zawodów na drugi, z tydzień w tydzień, z odwadniania od razu w peak week, nawadnianie do tego podróży do Irlandii, no troszeczkę wywaliło mnie z kapci, że tak powiem, więc ten tydzień sobie odpoczniemy.
Ale odpocząć też trzeba. Tydzień w tydzień. Dokładnie. Teraz były 3 starty tydzień po tygodniu.
Tak. Niestety gdzieś tam życiowe sprawy rodzinne mi się troszeczkę też pokrzyżowały i niestety muszą pokrzyżować te plany, dlatego Alicante na pewno za tydzień nie będzie, bo jest to zbyt duży troszeczkę wydatek na ten moment.
Napije się wody, trochę zje i zaczniesz inaczej śpiewać, inaczej będziemy cię kruszyć.
<laughs> Tak, i będę inaczej myślał, nie? No,
<laughs> Nie, no spokojnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
dokładnie.
Z formy jestem bardzo zadowolony.
Ale no, ja wiem, że jeszcze możemy troszeczkę mocniej przycisnąć i jak ten tydzień odpoczniemy, zrobimy jakieś 2-3 tygodnie mocnego zejścia, więc może albo Alicante M Pro Classic w połowie czerwca, albo początek lipca Portugalia.
A nie jesteś tak umęczony, wyjałowiony też, aż tak mam na myśli fizycznie, nie? Jak to bywało na niektórych końcówkach, że już ledwo stany zapalne, już nie miałeś siły.
No, nie, szczerze powiedziawszy, tutaj tego prepa w ogóle nie czuję.
To, no teraz spacerek dosłownie.
<laughs> Tak, naprawdę, no kiedyś się męczyłem, teraz czuję się świetnie, jedzenia było naprawdę sporo, a ta forma się sama robiła, więc oby tak dalej i życzę każdemu takiego prepa.
Znaczy, no. I takiego trenera.
<laughs> Dokładnie, bo to jakby nie było troszeczkę zasługa Adama, bo on zawsze mnie musi stopować. Ja za mocno obcinam kalorie, za mocno gdzieś tam, za szybko chcę, a jednak okazuje się, że no, nasza psychika wariuje, no widzisz się, wiesz,
Ale każdy kulturysta ma takie pociągi, bez wyjątku. Śpisz 9 godzin, wstajesz rano, jesteś w miarę świeży, w miarę suchy.
no,
Okej, dzisiaj jest dobrze. Następnego dnia się coś postresujesz, dużo popracujesz, śpisz 5 godzin, już przestajesz sikać, już się mniej pocisz, już jesteś delikatnie napuchnięty.
wyglądasz gorzej,
No i co twoja głowa ci podpowiada? No trzeba dojebać cardio i uciąć kalorii. No.
<laughs> bo forma nie idzie, no.
Dlatego zewnętrzna osoba, głowa jakaś chłodna z boku jest bardzo tutaj w tym przypadku przydatna.
No.
no, że tak powiem, niezbędna.
Kiedy to będzie ten materiał?
Im szybciej, tym lepiej, no jakoś na dniach.
No, także weźcie mu piszcie w komentarzach, nie wymiękaj, kasztanie, masz wyjść, może nie Alicante, ale później, jedziesz, Marcin.
A jak nie, to zrobimy prepa na jesień.
No bo szkoda marnować też form na jesień.
Ale zobaczymy. To wszystko wyjdzie tak naprawdę. Dajcie mi tydzień odpocząć.
Chodźcie, idziemy coś zjeść.
<laughs> A teraz idziemy zjeść, tak. Pozdro.